Dzień dobry, witajcie. Wszystkich Was serdecznie witam z nowym tłem. Tradycyjnie, na razie jeszcze tradycyjnie, być może, być może za jakiś czas zastąpię tą czarną cholerę czymś innym. Na razie jestem w fazie, w fazie wybierania, wybierania jaką pić i z czego pić, bo ja wiem, że to nie jest najzdrowsze, że ta fusiasta cholera nie jest najlepszą opcją dla człowieka i że dużo lepsza jest taka mała, porządna espresso, ale ostatnie, które, które takie coś dobrego piłem, to jedna z, z knajp w Krakowie, z restauracji takich kawiarenek. A wiecie, to z, człowiekowi to zostają takie nawyki. To były lata, to był chyba dziewięćdziesiąty siódmy rok, kiedy wypiłem w Mediolanie po raz pierwszy taką, taką prawdziwą, dobrą kawę. Dobrą kawę. Tam na każdej uliczce one były wszystkie po prostu dobre. Każda była troszkę inna, ale wszystkie były po prostu cudowne. Wróciłem potem do Polski i szukałem, szukałem, bo chciałem takiej kawy się napić. Wtedy, w dziewięćdziesiątych latach, końcówka, nie było takiej możliwości. Po prostu nie było, nie trafiłem. Nie trafiłem. Potem zaopatrzyłem się w jedną maszynę, drugą. Próbowałem samemu w domu coś takiego podobnego zrobić, nie udawało się. Potem po jakimś tak długich poszukiwaniach trafiłem na taki włoski, włoską dużą maszynę, ale po kilku latach ona się po prostu zepsuła. A potem z braku laku, wiecie jak to jest, została, została ta tradycyjna sypana, ta czarna Francja, jak ja ją nazywam. Podobno, bo teraz już wiecie, teraz to w Polsce już całkiem nieźle sobie te restauracje radzą, jak mają dobry sprzęt, dobre, dobre gatunki kawy, dobrze, dobrze, dobrze palonej, odpowiednio, w odpowiednich proporcjach. Ta robusta z tą arabiką jest zmieszana, odpowiednia temperatura tych maszyn, to, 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 to wychodzi taka sama jak we Włoszech i gdziekolwiek indziej. To nie ulega wątpliwości. Natomiast w domu mnie to po prostu lipa, nie wychodzi. Więc zadowalam się, zadowalam się tą moją tradycyjną. Za mną widzicie tutaj taki obraz, który, takie nałożenie farby na płótno, które powstało na bazie mojego rysunku i mojego tutaj przed Wami monologu. I dzisiaj do tego obrazu też tutaj mam taki cytat, takie uzupełnienie do niego, które za chwilkę Wam przeczytam, ale zanim to nastąpi, będzie jeszcze inny fragment. Będzie antyketogeniczny fragment. Dlatego ta okładka z, książ- z książek pana Tomasza jest dzisiaj wysunięta do przodu. Ta biało, ta czarno-czerwona, ta ognista, bo do tego jest właśnie taki dzisiaj wybrany przeze mnie cytat. I teraz tak. W niektórych przypadkach, pisze pan Tomasz, ketoza powoduje pryszcze, a często w początkowej fazie ketogrypę. Ja tą ketogrypę już przechodziłem, gdy yy, próbowałem poprawić swój stan zdrowia ketozą, wejściem w ketozę. Przez siedem miesięcy trwało to u mnie, przez jakieś ponad cztery miesiące była to dosyć głęboka ketoza. Troszkę się poprawiło rzeczywiście, poprawiło się, ale nic poza tym. Nie było przełomu, nic się tutaj nie działo. Waga też jak stała moja, tak stała. Zostawiłem to potem i wiecie, już wam o tym mówiłem, ale co dalej tutaj? I ta ketogrypa, pamiętam, że u mnie nie wyszła jakoś tak znacznie, żeby dała mi jakoś do wiwatu. U mnie przebiegło to bardzo spokojnie. I dalej to pan Tomasz pisze tak, ketogrypę. W cudzysłów wzięte ketogrypa. Niegroźne zaburzenie metaboliczne spowodowane, czyli ta ketogrypa spowodowana jest uruchomieniem genów dostosowujących i ułatwiających organizmowi i w cudzysłów wzięte przetarcie, przetarcie, koniec cudzysłowiu, przetarcie i zintensyfikowanie szlaków usprawniających przemianę tłuszczu na energię i jej przekazywanie w organizmie. No to to jest jasne już teraz, jak przeczytałem, o co chodzi i skąd ta ketogrypa, ta ketoflu, jak niektórzy tam gdzieś nieraz piszą, bo to teraz takie modne jest używanie takich wstawek, bo my jesteśmy już narodem emigracyjnym, to musimy takie ketoflu, takie, nie? Takie dodatkowe wyrazy, takie mądrzejsze niby niż te nasze polskie. Zapominamy, że nasze słownictwo, nasz, nasz język jest niesamowicie bogaty i bardzo wiele cudownych słów zostało wypartych przez nowoczesność, przez nowomowę. Zostały takie stare, bardzo starodawne słowa w nazwach miejscowości, które oj, bardzo wiele mówią o naszej historii. Bardzo wiele. Bardzo wiele z nich można wywnioskować. To na przykład koło mnie jest miejscowość, która jest jedyną w Polsce miejscowością podobno, która nazywa się Wielkanoc. Tak. I teraz jeszcze jeden fragment, też z książki pana Tomasza i też związany z tą keto, już nie z ketogrypą, ale z ketozą. Czym różni się żywienie optymalne od diety ketogenicznej? Bo to na pewno wielu jest z Was tam po drugiej stronie zainteresowanych tym tematem. Jakaż to różnica i czym to się różni od strony biochemicznej? Pan Tomasz pisze tak. Strona sto dwunasta tej książki. Link do książki oczywiście zawsze macie pod moimi filmami.
Żywienie optymalne, jak sama nazwa wskazuje, jest optymalne. Natomiast dieta ketogeniczna to syndrom metaboliczny, choć nie tak groźny jak cukrzyca obu typów, bo da się z tym żyć. Bez farmakologicznego leczenia, a nawet powoduje pewne pozytywne, uchwytne symptomy w homeostazie, szczególnie u otyłych. I dalej. Ketonuria, tu jest w dopisek w nawiasie, powinna być w zasadzie nazywana tłuszczycą. Koniec tego nawiasu i dalej tak jest, czyli ta ketonuria jest takim samym syndromem metabolicznym jak cukrzyca, tylko zamiast glukozy organizm pozbywa się nadmiaru energii spożytej w pokarmie w postaci ciał ketonowych. Ciekawe? I to jest właśnie ketoza. Pozbywanie się nadmiaru energii w formie, w postaci ciał ketonowych. Robienie roboty niepotrzebnej, czyli zjadamy za dużo, za dużo tej energii i pozbywamy się tego w formie ciał ketonowych. Tak tutaj w książce pan Tomasz napisał. Może komuś się ta wiedza przyda. I teraz przechodzimy do tajemniczego tekstu. Książka mi się rozsypuje, muszę to bardzo delikatnie. Nie podam wam autora. Musi być troszkę tajemniczości. Co myślicie, że tak wszystko na talerzu wam podam od razu? Nic podobnego. Nic podobnego. To nie do mnie przyjeżdża. Coś przejechało gdzieś. No to tak. To jest tekst, który troszeczkę koresponduje z moim obrazem. Jak pamiętacie, to jest abstrakcyjne przedstawienie pewnej myśli, tego mojego sposobu wyrażenia się na temat wszechświata, wewnętrznych wszechświatów, zamkniętych w jakąś tam formę zgrupowanych materialnych i niematerialnych, ale wewnętrznych, oddzielonych od zewnętrznego czegoś, co, co ojciec na rozmowach nazywał niebem. To jest taki graficzny, taki, tak jak powiedziałem wam, abstrakcyjny obraz tego, o czym wam wspominałem. Na bazie, na przykładzie tych paczek fotonowych świetlnych, które pojawiają się, wpadając w tą przestrzeń, budują w zasadzie wszystko łącznie z, ze swoimi przemianami, budują również materię, bo do tego się to właśnie sprowadza.
I na końcu naszego życia, gdy to wszystko nam znika, znika nam z horyzontu, bo cały ten wszechświat zamknięty w tej puszce, te wszechświaty, bo to nie jest jeden ten wybuch, który rozkurcza się, skurcza się, czy obojętnie jakbyśmy to tam nazwali, ten, ten wybuch podstawowy, czyli to podstawowe rozprężenie i zakurczenie, to tego może być i jest prawdopodobnie ogromna ilość, a że są ogromne odległości między nimi, to nie wszystko widzimy, poza tym niewiele widzimy. Być może przybliżę Wam bardzo ciekawą sprawę, co będziecie na pewno zdziwieni. Przekażę Wam wiedzę z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiątych na temat astronomii. Niektórzy z Was będą bardzo zdziwieni i bardzo zaskoczeni, jak niewiele z Ziemi widzimy tam, patrząc w niebo, w kosmos. Reszta to są hipotezy, domysły, teorie, na których wszystko bazuje, bo jak to logicznie się wszystko pozapina, no to w jakiś tam sposób wnioskowania można coś tam, jakiś wniosek wysnuć. Natomiast na tym tutaj za mną, co jest, to zamknięte coś. Te wszystkie materialne i niematerialne, wewnętrzne wszechświaty zamknięte są pewnymi granicami, pewnymi, gdzie z tego, z tych wewnętrznych światów nie da się, nie da się samotnie ich opuścić i wyjść. To tak jakby nasza, nasza jaźń, nasza dusza, która została wpuszczona w tą całą zabawę, w te, w te struktury, błądziła, odbijała się jak to światło, które odbija się od ścianek tego, tego czegoś, tego, tego naszego świata, powodując fluktuacje i wybuchy materii w różnych miejscach, takie czy inne. Jakby to coś, co stanowi nasze jestestwo, było w tym zamknięte i uwięzione. I o tym ojczulek mówił, ten z Nowej Huty, że to, co jest w niebie, to nie jest tu w kosmosie gdzieś. To jest zupełnie gdzie indziej, to jest zupełnie inna strefa, to jest zupełnie coś innego. Tam, gdzie jest tylko chcenie, nasze chcenie, gdzie formy zmieniają się według chcenia, gdzie, gdzie można wszystko, można wszystko, ale gdzie jest coś na wzór, nie na wzór, to te planety tu, w, tej, w tym wnętrzu są na wzór tego, co jest tam. Czekam cierpliwie, może ktoś z was tam, którzy to oglądacie, może ktoś będzie chciał opowiedzieć, co ojciec mu opowiadał na temat nieba, a są tacy. Przecież są tacy, którzy chcieliby podzielić się na pewno z innymi, co ojciec mówił o tym prawdziwym niebie, z którego, z którego nie tylko te ludzkie byty, ale i inne byty, które zamieszkują ten wszechświat, wyszły. Przecież ja nie mam monopolu na rozmowy z ojcem Pio i nie mam takiego nawet zamiaru.
Czytam teraz ten obiecany tekst na początku. Zbiegają mi się przed oczami dwie nieskończoności, ta wszechświata i ta druga, graniczna, mojej egzystencji jako koniec mojego epicyklu biologicznego, czyli życia. Tu na przejściu jest wąskie gardło śmierci biologicznej. Nie wolno mi świadomie uchwycić momentu przejścia biosfery do ostatecznej teosfery. Mam się znaleźć w nowej sferze podobnie, jakbym budził się z narkozy po operacji. Przyznać muszę, że epicykle wszechświata patrzyłem trochę, to źle jest, źle przeczytałem. Przyznać muszę, że na epicykle wszechświata patrzyłem trochę jak rzemieślnik znający się na astronomii, kosmologii, biologii i nieco mędrkujący, kończąc na objawieniu właśnie przyniesionym w Ewangelii. I tak rondo się zmieniło, przyjmując obieg niemal rotacyjny. Przecież wieczny w ostateczności. Czyżby mi się schodziły dwie nieskończoności, ta wszechświata i ta druga boska? Wszystko, a więc każdy wymieniony epicykl jest boski od początku aż do spełnienia. Tu się zawahałem. Do spełnienia przeze mnie? W tym kolosalnym układzie epicykl widzę wszędzie potencjalnie siebie, obecnie i w przyszłości. Czy sens życia jest zawarty w Ewangelii? Myślę, że tak. Jako człowiek każdy z nas ma całą nieskończoność w sobie. W lewo i w prawo. Życie człowieka jest pełne, nie może łapać pustki jak silnik niepracującym, niepracującymi tłokami. Sama kontemplacja tego układu z człowiekiem jest kolosalna, w pierwszym zetknięciu szokująca i w tym samym stopniu prawdziwa. Dla pojęcia Ewangelii trzeba albo wiary nieanalizującego dziecka, albo niezwykle przepastnej wiary mędrca.
Myślę, że bardzo ładny fragment udało mi się, udało mi się znaleźć. Oczywiście wielu z Was wie, wie skąd i kto to napisał. I bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Bo wiedza nie jest dla wszystkich. Łamanie umysłu, łamanie swoich ograniczeń nie jest dla każdego. Jak ktoś kiedyś powiedział, a zresztą, co ja tam będę mędrkował. Przeczytałem, zrobiłem swoje. Teraz mogę się wyłączyć. Życzę Wam pięknego dnia, dużo optymizmu, czarnej, francowatej siekiery. To Wam raczej nie będę życzył. Ale życzę Wam wszystkiego miłego. Do następnego, do następnego razu.